Cześć kochani, tu Remigiusz z Akademii MocTalentu. Kiedy byłem dzieckiem, uczono mnie, że najważniejsze to poprawiać swoje błędy. Że jeśli mam 4 piątki i jedną trójkę, to powinienem się skupić właśnie na tej trójce. Bo przecież tam jest problem. Takie było myślenie systemu, szkoły, otoczenia. I przez wiele lat wierzyłem, że rozwój to właśnie naprawianie siebie. Że trzeba eliminować słabości, pracować nad tym, co nie wychodzi. Aż do momentu, kiedy wreszcie będę kompletny. I dopiero po wielu latach zrozumiałem, że ta droga prowadzi donikąd. Bo skupienie się na tym, czego mi brakuje, nigdy nie zobaczę, jak wiele już mam. I to był moment, w którym moje życie naprawdę się zmieniło. Bo zrozumiałem, że rozwój to nie poprawianie niedoskonałości, ale odkrywanie i wzmacnianie tego, co już we mnie jest najlepsze. To właśnie wtedy po raz pierwszy zetknąłem się z ideą talentów Gallupa i talentów duchowych według metodologii Taisi Laudy. I zobaczyłem, że to nie jest kolejny test, ale mapa ludzkiego potencjału. I tak zostałem certyfikowanym trenerem. To właśnie te narzędzia pomagają nam zrozumieć, dlaczego robimy rzeczy w taki, a nie inny sposób. Dlaczego jedni czują się świetnie w chaosie, a inni potrzebują struktur. Dlaczego ktoś jest pełen wizji, a ktoś inny potrafi tę wizję zrealizować krok po kroku. Kochani, każdy z nas ma swój unikalny kod działania. To jak wzór energetyczny, który został zapisany w naszej świadomości, jeszcze zanim się narodziliśmy. I można powiedzieć, Bóg, Stwórca, Wszechświat. Nazwa tutaj nie ma znaczenia, ale każdy z nas dostał w prezencie zestaw talentów, które są naszym narzędziem do realizacji misji życiowej. I właśnie te talenty rozwijane w nasze mocne strony są kluczem do sukcesu, szczęścia i spełnienia.
Zobaczcie, wielu ludzi przez lata koncentruje się na tym, co w nich nie działa, na tym, co nie pasuje do systemu, co nie spełnia oczekiwań innych. I próbują to naprawić. Próbują dopasować się do wzorca, który nie jest ich. To trochę tak, jakbyś kazał orłowi naucz się pływać, bo kaczki też to potrafią. Albo jakbyś próbował z wilka zrobić pasterza owiec. To nigdy nie zadziała, bo każdy z nas ma inne powołanie, inne predyspozycje, inny rytm energii. Więc gdy zaczynamy pracować nad słabościami, wchodzimy w stan oporu. Zaczynamy walczyć z samym sobą. Nasz mózg wytwarza stres, ciało się spina, energia spada. I w pewnym momencie tracimy motywację, bo nie ma nic bardziej demotywującego niż robienie czegoś, w czym nie jesteśmy naturalnie dobrzy. I nie chodzi tu o to, że nie mamy próbować nowych rzeczy, ale o to, by zrozumieć, gdzie jest nasz naturalny kierunek wzrostu. Zobacz, kiedy pracujesz nad swoimi talentami, nad tym, co w tobie silne, autentyczne, żywe, czujesz taki przepływ energii. Nagle zaczynasz działać z pasją, bo robisz coś, co jest w zgodzie z tobą. Twoje ciało nie stawia wtedy oporu. Umysł współpracuje. Intuicja prowadzi. To właśnie ten stan, który psychologowie nazywają flow, czyli przepływem, moment, w którym czas znika, a ty po prostu jesteś w pełni obecnym w tym, co robisz. I to właśnie w tym stanie osiągasz najlepsze wyniki. Nie dlatego, że się starasz, ale dlatego, że jesteś sobą.
Z badań Instytutu Gallupa wynika, że ludzie, którzy rozwijają swoje talenty, są nie tylko bardziej skuteczni, ale też szczęśliwsi. Mają większe poczucie sensu, częściej czują wdzięczność i rzadziej popadają w wypalenie zawodowe. I dlaczego tak się dzieje? Bo działają w harmonii z własną naturą. Bo zamiast tracić energię na naprawianie, inwestują ją w rozwój. To różnica między gaszeniem pożaru a rozpalaniem ognia. I teraz proszę, zadaj sobie pytanie. Ile energii w ciągu dnia poświęcasz na rzeczy, które cię nie wspierają? Na sytuację, w której musisz się zmusić, przemóc, dopasować. A ile czasu spędzasz robiąc to, co daje ci radość, co przychodzi ci naturalnie, co sprawia, że czujesz życie w każdej komórce swojego ciała. Widzisz, kluczem do sukcesu nie jest perfekcja, ale świadomość. Świadomość tego, kim jesteś, jak funkcjonujesz i jak możesz najlepiej wykorzystać to, co już masz. I rozwijanie talentów to nie jest egoizm. To akt odpowiedzialności wobec siebie i świata. Bo kiedy ty działasz wobec swojej mocy, nie tylko ty zyskujesz, zyskują wszyscy wokół ciebie. Zyskuje twoja rodzina, twój zespół, twoi klienci. Twoja energia promieniuje i inspiruje innych, żeby też zaczęli szukać swojego miejsca, swojego dlaczego. W mojej pracy w Akademii MocTalentu często widzę, jak ludzie po latach odkrywają swoje prawdziwe talenty. Przychodzą z przekonaniem, że są nie dość dobrzy, nie dość kreatywni, nie dość odważni.
Ale po analizie talentów Gallupa i duchowych okazuje się, że wcale nie brakuje im mocy. Tylko przez całe życie używali je nie tam, gdzie trzeba. Próbując być kimś, kim nie są. Marnowali właśnie swoją energię. A gdy zaczynają rozwijać swoje te prawdziwe dary, dzieje się magia. I pamiętam kobietę, która przyszła na sesję z przekonaniem, że jest zbyt emocjonalna, że za bardzo się przejmuje ludźmi. Wynik testu pokazał, że jej głównym talentem jest empatia i rozwijanie innych. To nie była jej słabość, to był jej największy dar, największa moc. Po kilku tygodniach zrozumiała, że to właśnie dzięki tej wrażliwości potrafi słuchać, rozumieć i pomagać ludziom. Dziś wspiera innych w rozwoju. To nie była zmiana charakteru, to była właśnie zmiana świadomości. Bo świadomość to, moi kochani, to słowo klucz. Bo kiedy poznajesz swoje talenty, swoje dary, swoje mocne strony, przestajesz porównywać. Przestajesz mówić, chciałbym być taki jak on. I zaczynasz mówić, chcę być w pełni sobą. A to jest ogromna różnica, bo świat nie potrzebuje drugiego Steve'a Jobsa, Elona Muska czy Matki Teresy. Świat potrzebuje ciebie, ciebie autentycznego, świadomego, działającego w zgodzie z własnym powołaniem. Praca nad talentami to też praca z energią. Każdy talent ma swoją częstotliwość, swoje wibracje. Kiedy je poznajesz, zaczynasz czuć, jak przepływa przez ciebie życie. Widzisz, że pewne rzeczy przychodzą ci łatwo, bo są zgodnie właśnie z twoim polem energetycznym. Inne natomiast kosztują cię więcej, bo nie rezonują z twoją naturą. I to jest w porządku.
Bo nie musisz być dobrym we wszystkim. Nie musisz znać się na wszystkim. Masz właśnie błyszczeć tam, gdzie twoje światło świeci najmocniej. To jest właśnie trochę jak w orkiestrze. Każdy instrument ma inne brzmienie, inną rolę, inny rytm. Gdyby skrzypek próbował grać jak perkusista, powstałby chaos. Ale gdy każdy gra zgodnie ze swoim darem, powstaje harmonia. I tak właśnie jest w życiu. Kiedy ludzie zaczynają działać w zgodzie ze swoimi talentami, przestają rywalizować, zaczynają właśnie współpracować, bo rozumieją, że różnorodność to nie zagrożenie, to bogactwo. Kiedy poznajesz swoje talenty, zaczynasz też lepiej rozumieć innych. Widzisz, że ktoś, kto wydawał ci się zimny czy zamknięty, po prostu ma inne predyspozycje. Może ma talent analityka albo bezstronność i potrzebuje faktów, nie emocji. A ktoś, kto działa impulsywnie, nie jest nieodpowiedzialny. Po prostu ma talent aktywatora i najlepiej uczy się przez działanie. To zmienia relacje. Zamiast oceniać, zaczynasz rozumieć, zamiast wymagać, zaczynasz współpracować. I właśnie o to chodzi, o współtworzenie, o zrozumienie, że każdy z nas ma inny zestaw darów, talentów, ale razem tworzymy jedność. Gdy łączymy swoje talenty z sercem, pojawia się coś, co nazywamy świadomym działaniem. Działaniem, w którym nie ma już lęku przed porażką, bo wiesz, że idziesz swoją drogą. Przez lata obserwowałem właśnie ludzi sukcesu, czy przedsiębiorców, liderów, artystów, naukowców. I wiesz co? Oni wszyscy mają jedną wspólną cechę. Świadomość swoich mocnych stron.
Wiedzą, w czym są naprawdę dobrzy i na tym budują swoje życie. Nie próbują być kimś innym. Nie tracą czasu na poprawienie tego, co im nie wychodzi. Otaczają się ludźmi, którzy uzupełniają ich talenty i razem tworzą rzeczy wielkie. Zauważ, że największe sukcesy w historii ludzkości rodziły się nie z perfekcji, ale z pasji. Nie z poprawiania błędów, ale z odważnego rozwijania darów. Edison nie odkrył żarówki, bo naprawiał swoje słabości. On po prostu wierzył w swoją wizję i rozwijał to, co w nim było najmocniejsze. Wytrwałość, ciekawość i innowacyjne myślenie. I tu dochodzimy do sedna. Rozwijanie talentów to nie tylko strategia zawodowa, ale duchowa praktyka. Bo talenty to nie przypadek, to narzędzia, które otrzymaliśmy, by realizować nasze powołanie. Każdy z nich jest częścią większego planu. Gdy łączymy swoje talenty Gallupa z talentami duchowymi, zaczynasz właśnie rozumieć, że rozwój to nie wyścig, ale droga powrotu do siebie. Zadaj sobie teraz pytanie, czy żyję w zgodzie z tym, co Bóg, Stwórca, zasiał we mnie jako potencjał? Czy rozwijam te dary, które zostały mi dane, by mógł służyć światu? Czy raczej marnuję energię na udowodnianie, że jestem kimś, kim nie jestem? Bo zobaczcie, w gruncie rzeczy praca nad mocnymi stronami to akt pokory, to uznanie, nie muszę być dobry we wszystkim, ale w tym, co mam dane, mogę być właśnie wyjątkowy. I gdy zaczynasz rozwijać swoje talenty, świat zaczyna to zauważać. Bo ludzie czują prawdę, czują autentyczność. Czują, że działasz z miejsca mocy, a nie z lęku.
Kiedy działasz właśnie w zgodzie ze swoimi talentami, wszystko zaczyna płynąć. Zmienia się Twoja energia, Twoje relacje, Twoje decyzje. Pojawia się spójność. Wiesz, kim jesteś i dokąd zmierzasz. I nawet jeśli pojawią się trudności, nie tracisz kierunku, bo Twoje talenty są jak wewnętrzny kompas, który prowadzi cię przez całe życie. I czasami ludzie pytają mnie: Remigiusz, czy nie warto jednak pracować nad słabościami? A ja odpowiadam, warto je rozumieć, ale nie warto w nich mieszkać. Warto wiedzieć, gdzie kończą się twoje granice, ale nie po to, by je ciągle przekraczać na siłę, tylko po to, by widzieć, gdzie zaczyna się twoja moc. Bo właśnie prawdziwy rozwój to nie walka z cieniem, ale rozświetlanie go swoim światłem. A tym światłem są twoje talenty. Dlatego w Akademii MocTalentu powtarzam zawsze: nie zmieniaj siebie, OdkryjSiebie i na tej podstawie kreuj, twórz siebie, swoją rzeczywistość. Bo niczego nie musisz udowadniać. Masz już w sobie wszystko, czego potrzebujesz, żeby tworzyć, inspirować i żyć pełną życia. Twoje talenty to mapa, a twoja świadomość to klucz. A twoje serce to źródło mocy, które zasila cały proces. W momencie, gdy zaczynasz rozwijać swoje mocne strony, zaczynasz widzieć, że świat nie jest już miejscem rywalizacji, ale współtworzenia. Zaczynasz widzieć innych nie jako zagrożenie, ale jako lustro, odbicie różnorodności, która tworzy piękno całości. I to jest moment przebudzenia, gdy rozumiesz, że twój rozwój osobisty, duchowy i zawodowy to jedno, bo wszystko jest połączone.
Dlatego warto pracować nad swoimi talentami, zmieniając je w moc. Bo to nie tylko sposób na sukces, to sposób na życie w prawdzie, na życie w zgodzie z duszą, na życie, w którym czujesz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Bo wiesz, kiedy człowiek działa w zgodzie ze swoimi talentami, świat zaczyna działać zgodnie z nim. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie, prawdziwy rozwój nie polega na naprawianiu siebie, lecz na odkrywaniu tego, kim naprawdę jesteście. Odkrywajcie siebie i na tej podstawie kreujcie i twórzcie siebie i swoją rzeczywistość. Bo kiedy działacie w zgodzie ze swoimi talentami i sercem, świat zaczyna działać w zgodzie z wami. Jestem Remigiusz Kucharuk z Akademii MocTalentu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję.